Konferencji. Szczególnie pragnę powitać pana Sławomira Raniszewskiego, prezesa zarządu WUPRINŻ S.A., lider konsorcjum Poznań, pana Krzysztofa Koteckiego, wiceprezesa zarządu WUPRINŻ S.A., lider konsorcjum Poznań, pana Krzysztofa Witkowskiego, burmistrza miasta Koła, pana Roberta Gajdę, prezesa zarządu Miejskiego Zakładu Wodociągów i Kanalizacji w Kole, pana Krzysztofa Bąkowskiego, dyrektora ekonomiczno-finansowego Miejskiego Zakładu Wodociągów i Kanalizacji w Kole.
Dzień dobry.
Jak Państwo wiecie, temat modernizacji oczyszczalni ścieków w mieście Kole od dłuższego czasu jest często poruszany. Na początku ubiegłego roku, po akceptacji inwestycji pod nazwą Przebudowa i modernizacja oczyszczalni ścieków dla aglomeracji Koło przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie rozpoczął się długi proces przygotowania do przetargu, który zakończył się sukcesem. W dniu 6 lipca 2020 roku został wyłoniony wykonawca, firma WUPRINŻ S.A., lider konsorcjum w Poznaniu. Zamówienie realizowane jest zgodnie z umową zawartą z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie z Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2014-2020 w ramach działania 2.3 Gospodarka wodno-ściekowa w aglomeracjach. Kwota kontraktowa inwestycji wynosi 51 523 333 zł 32 grosze brutto. Inwestycja realizowana będzie z dotacji celowej w kwocie 26 389 999 zł 99 groszy oraz pożyczki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w kwocie 13 423 375 zł. Pozostała kwota inwestycji realizowana będzie ze środków własnych spółki. Obecnie jest to największa inwestycja w mieście Kole. W dniu dzisiejszym ostatecznym efektem tej pracy jest uroczyste podpisanie umowy na realizację inwestycji pod nazwą Przebudowa i modernizacja oczyszczalni ścieków dla aglomeracji Koło między WUPRINŻ S.A. a lider konsorcjum w Poznaniu, a Miejskim Zakładem Wodociągów i Kanalizacji w Kole. O podpisanie umowy poproszę pana Sławomira Raniszewskiego, prezesa zarządu WUPRINŻ S.A., lider konsorcjum Poznań, pana Krzysztofa Koteckiego, wiceprezesa zarządu WUPRINŻ S.A., lider konsorcjum Poznań, pana Roberta Gajdę, prezesa zarządu Miejskiego Zakładu Wodociągów i Kanalizacji w Kole.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu burmistrza miasta Koła, pana Krzysztofa Michalskiego.
Szanowni Państwo, jesteśmy dzisiaj świadkami historycznej chwili, bowiem największa kwotowo inwestycja będzie rozpoczęta na kwotę 51 milionów złotych brutto. No, można powiedzieć, że jesteśmy miastem, które chyba w bardzo dużym środku absorbuje środki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, bo nawet <clears throat> podczas ostatniej wizyty pana wiceprezesa funduszu Artura Michalskiego też właśnie przedstawiłem mu te kwoty i te inwestycje, które będziemy realizować z Narodowego Funduszu. Dodam, że czekamy również za rozstrzygnięciem wniosku naszej drugiej spółki na drugi odwiert geotermalny i budowę ciepłowni geotermalnej. Ale pamiętacie Państwo, jakie były problemy z oczyszczalnią, no można powiedzieć, w poprzedniej kadencji nie można było tej inwestycji sfinalizować. Myślę, że tu też bardzo słusznie podziękowałem panu wiceprezesowi funduszu w naszej rozmowie za tą otwartość pracowników funduszu, bo przecież wielokrotnie z panem prezesem Robertem Gajdą gościliśmy w Narodowym Funduszu w Warszawie, żeby ten temat oczyszczalni jakoś dopiąć ze szczęśliwym finałem do końca. Ale też pragnę panu prezesowi też pogratulować tego, że udało się tą inwestycję dopiąć do tego momentu, że dzisiaj właśnie byliśmy świadkiem już podpisania umowy z wykonawcą, także jesteśmy już na etapie, no można powiedzieć, w połowie drogi do zrealizowania tej inwestycji. I myślę, że najważniejsze w tym wszystkim to jest profesjonalizm ludzi, którzy się pewnymi sprawami zajmują. Widać, że tutaj no, Rada Nadzorcza miała słuszną rację, powołując pana Gajdę na prezesa zarządu naszej spółki, bo widać tutaj konkretne Efekty tej pracy. Nasze miasto będzie na długie lata zabezpieczone, bezpieczeństwo czystej wody dla naszego miasta będzie na wiele lat dzięki tej inwestycji zabezpieczone i myślę, będziemy mogli spać spokojnie. Ja tylko mogę życzyć panu prezesowi powodzenia w realizacji tej inwestycji, żeby podczas jej realizacji było, bo kłopoty na pewno będą, panie prezesie, ale żeby tych kłopotów było jak najmniej podczas realizacji. Jeszcze raz serdecznie, serdecznie gratuluję.
Bardzo dziękuję za te miłe słowa. Fakt, że pracy było dużo, tak jak wspomniał pan burmistrz, w tamtym roku byliśmy dosyć częstymi gośćmi Narodowego Funduszu. Zależało nam, żeby faktycznie tą koncepcję, którą my zaprezentowaliśmy, wdrożyć w życie. Udało się to. Trzeba było przygotować na nowo dokumentację. Tak jak Państwo wiecie, nie będziemy budować nowej oczyszczalni, tylko rozbudowujemy obecnie istniejącą, dokonujemy renowacji. Dodatkowo też poszerzamy ten cały projekt o przeróbkę osadu, o ekologiczną przeróbkę osadu, dzięki której nasza spółka będzie jedną z pierwszych w Wielkopolsce, która nie będzie wytwarzała odpadu, tylko produkt gotowy do sprzedaży. Ja cieszę się, że faktycznie udało nam się w pierwszym rozdaniu ten przetarg rozstrzygnąć, że mieliśmy aż tak duże zainteresowanie, bo 5 firm przystąpiło do tego. No i przede wszystkim cieszę się, że firma WUPRINŻ wygrała, bo jest to firma z wielką tradycją, z doświadczeniem i myślę, że faktycznie ta współpraca między nami będzie się dobrze układać. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Ja przede wszystkim chciałem pogratulować Panu Burmistrzowi, Panu Prezesowi determinacji w pozyskaniu środków na finansowanie takiego projektu. Firma WUPRINŻ po wielu latach wraca do koła. Tutaj obecny ze mną prezes Kotecki przez wiele lat był tutaj związany z naszymi pracami w mieście, także cieszę się, że po wielu, wielu latach możemy ponownie dla Państwa świadczyć usługi. Firma WUPRINŻ może obiecać, że na pewno wykona tą inwestycję w terminie, że nie będziemy zamawiającemu przysparzać kłopotów związanych z jakimiś tam problemami ze zwrotem dotacji, z wyjaśnieniami, z funduszem itd., itd. Firma WUPRINŻ jest znana od 52 lat. Mamy bardzo dobry sztab techników, inżynierów, którzy dbają o to, żeby reputacja firmy mimo tylu lat była coraz jeszcze lepsza, a nie coraz gorsza. Także ze swojej strony obiecuję Państwu, że dołożymy wszelkich starań, żeby ta inwestycja była jak najszybciej i jak najlepiej wykonana. Nie boimy się także projektów w formule zaprojektuj, wybuduj, który ma miejsce także i w przypadku tej inwestycji. W tej chwili wykonujemy w takiej samej formule dwie inne oczyszczalnie ścieków i wiele innych projektów związanych z sieciami wodkan. Także jeszcze raz gratuluję i gwarantuję, że w miarę możliwości ta inwestycja będzie przebiegała zgodnie z Państwa oczekiwaniami. Dziękuję bardzo. Krzysztof, coś chcesz powiedzieć?
Ja tylko chciałem zwrócić uwagę, że tu kolega wspomniał o naszym... Ja dowodziłem przez 20 lat kierownictwem KGL-u w samym Koninie przy ulicy Przemysłowej. 60% ludzi pracujących u nas w przedsiębiorstwie przeszli przez ziemię konińską albo wręcz z niej pochodzą. Paru z Lichenia, także i też mamy łaskę uświęcającą. Także <laughs> cieszymy się, że wracamy do koła. Przedtem realizowaliśmy w Kole przede wszystkim obiekty infrastruktury podziemnej, tutaj na wyspie, wokół prawie ratusza. Ciężkie to były roboty. Przez jakiś czas po prostu ze względu na załamanie inwestycji w rejonie konińskim z wiadomych względów cofnęły się odkrywki, energetyka i tak dalej. Zniknęliśmy z tego obszaru. Cieszymy się, że możemy wrócić. Ostatnio najbliżej tutaj w rejonie, powiedzmy, Sławska żeśmy realizowali przedsięwzięcie też polegające na budowie oczyszczalni. Wydaje mi się, że wszystkie strony są z tego zadowolone, że możemy zawiązać się do współpracy przy realizacji tego typu obiektu. Terminy są napięte, jeżeli chodzi o tą sferę projektową. Moim zdaniem projekt mamy przemyślany, współpracę zarówno z partnerem konsorcjum, również posiadającym duże doświadczenie, z dostawcami przedyskutowane są, jeżeli chodzi o urządzenia, które żeśmy dobrali na etapie oferty, sporządzania oferty. Także nie widzimy jakichkolwiek zagrożeń, tym bardziej, że nasza oferta, tak samo poddawana nie tylko była analizie zamawiającego, ale również konkurencji, nie znaleziono jakiegoś miękkiego miejsca, w którym można by było doprowadzić do jakiegokolwiek wykluczenia, więc tym bardziej czujemy się pewni i miejmy nadzieję, że za kilkanaście miesięcy w grudniu, przed świętami w 2022 roku będziemy się mogli w tym samym miejscu spotkać i wzajemnie sobie pogratulować, że wszyscy wyszliśmy na swoje. Dziękuję.
W dniu dzisiejszym byliśmy świadkami historycznej chwili, kiedy prezes Zarządu Miejskich Wodociągów podpisał umowę z wykonawcą na modernizację oczyszczalni ścieków. Kwota inwestycji to ponad 51 milionów brutto, ale co ważne, była to sprawa, która ciągnie się już od lat i nie mogła być pozytywnie załatwiona. Dlatego bardzo cieszy mnie skuteczność osób mi podległych, które realizują pewne przedsięwzięcia, kończą skutecznie pewne rzeczy, które od wielu, wielu lat nie mogły być w naszym mieście załatwione. Myślę, że to bardzo cieszy i dobrze wróży naszemu miastu na przyszłość. Jesteśmy również gminą, która w dużym stopniu absorbuje środki zewnętrzne z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, co bardzo cieszy i czekamy obecnie za rozstrzygnięciem na kolejnego wniosku, tym razem złożonego przez naszą spółkę ciepłowniczą na drugi odwiert geotermalny i budowę ciepłowni geotermalnej. Także bardzo cieszę, że takie kluczowe, najważniejsze rzeczy dla naszego miasta zostaną w najbliższym czasie pozytywnie załatwione.